Spójrzmy teraz na zadanie 15. Tutaj mamy dziadka oraz wnuczka, no i tak naprawdę jeszcze pośrednio mamy także ojca, ponieważ wnuczek chce wiedzieć, ile lat ma dziadek. No i dziadek nie odpowiada mu wprost, tylko mówi, że jeżeli chodzi o jego wiek, to cyfra jedności liczby, która jego wiek określa, jest o 4 mniejsza od cyfry dziesiątek. Czyli jeżeli jako x przyjmiemy cyfrę dziesiątek w wieku dziadka, to cyfra jedności musi być o 4 mniejsza, czyli od cyfry dziesiątek odejmiemy 4 i mamy cyfrę jedności w wieku dziadka. No i teraz w jaki sposób ten wiek dziadka możemy sobie zapisać? No zobaczcie na pewną liczbę. Jeżeli mamy liczbę 50, na przykład 3, to liczbę 53 możemy rozpisać w ten sposób, że mamy 5 razy 10 dodać 3 razy 1. No i tutaj powiemy, że cyfra dziesiątek w tej liczbie wynosi 5, natomiast cyfra jedności w tej liczbie wynosi 3. Ponieważ jeżeli cyfrę jedności, cyfrę dziesiątek pomnożymy przez 10, dodamy do tego cyfrę jedności pomnożoną przez 1, to wówczas otrzymamy całą tę liczbę. No i tak samo zapiszemy sobie tutaj. Czyli jeżeli wiemy, że to jest cyfra dziesiątek, to możemy zapisać to jako 10 razy x, dodać, no i tu mamy cyfrę jedności, czyli x odjąć 4 razy 1 i to będzie wiek dziadka. Oczywiście możemy to sobie tak ładniej zapisać, czyli 10 razy x to 10x. Tutaj ten nawias pomnożymy przez 1, czyli x razy 1 to 1x, czyli po prostu x. Minus 4 razy 1 to minus 4. Tutaj mamy 10x plus 1x, czyli 11x odjąć 4 i to będzie wiek dziadka. To będzie nam potrzebne, więc zaznaczymy sobie to w ten sposób. Następnie dziadek mówi coś na temat ojca, więc mówi, że gdy przestawimy cyfry w tej liczbie, czyli teraz patrząc na tę liczbę, którą mamy tutaj, z 53 otrzymamy 35. Czyli teraz to będzie cyfra dziesiątek, a to będzie cyfra jedności. Czyli w naszym przypadku, w przypadku taty, x to będzie cyfra jedności, natomiast x odjąć 4 to będzie cyfra dziesiątek. I teraz w jaki sposób możemy zapisać wiek taty? No mnożymy sobie tą cyfrę dziesiątek przez 10, czyli mamy 10 razy x minus 4, dodajemy cyfrę jedności pomnożoną przez 1 i to będzie wiek taty.
No to mnożymy. 10 razy x to 10x, 10 razy minus 4 to minus 40, dodać x. Redukujemy wyrazy podobne, czyli tu mamy jedynkę, czyli 10x plus 1x to 11x, odjąć 40 i to jest ten wiek taty, który nas interesuje. No i teraz spójrzcie jeszcze raz do książki. Co wiemy? Wiemy, że jeżeli zatem przestawimy te cyfry, to otrzymamy wiek taty, który stanowi 4 siódme tego, o co pytałeś. Czyli ten wiek taty to 4 siódme wieku dziadka. Czyli możemy sobie zapisać 4 siódme wieku dziadka, czyli 11x odjąć 4, to będzie wiek taty, czyli 11x odjąć 40. No i teraz najlepiej byłoby albo wymnożyć sobie ten nawias przez 4 siódme, albo szybciej pomnożyć obie strony tego równania przez 7, żeby pozbyć się mianownika. 4 siódme razy 7 to 4, mamy 11x odjąć 4, bo pamiętajcie, że to traktujemy jako jeden wyraz, ponieważ mamy mnożenie, a wyrazy są oddzielone od siebie znakiem równości, odejmowaniem bądź też dodawaniem, czyli to traktujemy jako jeden wyraz. Równa się 11 razy 7, czyli 77x, minus 40 razy 7 to minus 280. Teraz cały nawias pomnożymy przez 4, czyli mam 44x, odjąć 16, równa się 77x, odjąć 280. No i 77 przeniesiemy na stronę lewą, pamiętając o zmianie znaku. Odjąć 77x równa się minus 280, dodać 16, czyli tutaj mamy minus 33x, a tutaj mamy 264, tak, 200, minus 264. No i teraz obie strony podzielmy przez minus 33. No to wezmę już sobie tutaj kalkulator, poczekajcie, mamy tak 264 przez 33 to będzie 8 i to będzie nasz x. No to wracamy do początku. Czym będzie x? X to będzie cyfra dziesiątek, cyfra jedności to będzie 8 odjąć 4, czyli 4, zatem dziadek ma lat 84. No bo liczbę stworzymy w ten sposób, że cyfrę dziesiątek pomnożymy przez 10, czyli 8 razy 10 to 80, dodamy 4 razy 1, bo to jest cyfra jedności, czyli 4, no i otrzymamy wiek dziadka.